Na program zaprasza sponsor, promotor leku Akart.
APAP. Lek na ból.
Na program zaprasza sponsor, producent leku na wątrobę i niestrawność, Raphacholin C.
Piątek, 2 kwietnia, wschód słońca o 6:09, a zachód o 19:11. Kto w Wielki Piątek sieje, ten się w żniwa śmieje. Warto przestrzegać optymalnych terminów siewu zbóż, bo wpłyną na wielkość późniejszego plonu. Im dalej na wschód, tym bardziej termin przesuwa się na kwiecień. Obecnie pszenica i owies powinny być siane na wschodzie, jęczmień na północnym wschodzie. Noc na Pomorzu deszczowa, nad ranem na wybrzeżu deszcz ze śniegiem i silny wiatr od 0 do 4 stopni. Jutro do południa deszczowo, potem więcej rozpogodzeń od 5 do 8 stopni, na wybrzeżu wietrznie. Od ziemi lubuskiej przez Wielkopolskę po Kujawy w nocy będzie się chmurzyć i przelotnie popada od 1 do 4 stopni, w dzień deszczowo. Lokalnie deszcz ze śniegiem od 7 do 8 stopni. Nocą na południowym zachodzie przybędzie chmur i od Dolnego Śląska po Opolszczyznę zacznie padać. W górach deszcz ze śniegiem od -1 do 5 stopni. Dzień także z opadami od 5 do 9 stopni. Pogodna noc na południowym wschodzie od -1 do 3 stopni. W ciągu dnia popada deszcz, na zachodzie również opady mieszane. W górach śnieg od 5 do 9 stopni. Od ziemi łódzkiej po Mazowsze noc deszczowa. Możliwy deszcz ze śniegiem. Pogodnie na Lubelszczyźnie od 1 do 4 stopni. Jutro przelotny deszcz, na ziemi łódzkiej śnieg. Słońce na północy od 6 do 8 stopni. Noc od Warmii po Podlasie deszczowa, nad ranem rozpogodzenia od 0 do 2 stopni. Jutro przelotne opady, także deszczu ze śniegiem od 5 do 7 stopni. Po południu silny wiatr. W Wielką Niedzielę pogodnie, pochmurno jedynie na południowym wschodzie. W Sudetach deszcz ze śniegiem do 12 stopni. Nad morzem wietrznie. Poniedziałek słoneczny, pokropi jedynie na Pomorzu Zachodnim. Cieplej do 15 stopni, ale wietrznie. Po świętach znów się ochłodzi i oprócz deszczu pojawi się śnieg. Kolejna agropogoda we wtorek przed 6 rano w TVP Info.
APAP. Lek na ból.
Na program zaprosił sponsor, promotor leku Akart.
Na program zaprosił sponsor, producent leku na wątrobę i niestrawność, Raphacholin C.